Siemano, w dzisiejszym odcinku zrobimy, y, zbudujemy domek. Zbudujemy domek. Teraz możemy iść mm, tutaj wziąć takie coś. I co tu jeszcze się przydałoby? To drewno. Tutaj będzie domek. No, za duży nie będzie, no taki w miarę. Mm. Mm. To sobie go jeszcze zmienimy. A na razie niech taki będzie. Potrzebuję to. O, takie wejście. Teraz nie wiem. Muszę iść pozbierać drewno. To się przyda. I nic więcej. Na razie. Przednia ściana ma być z brzozowego, a reszta ściany będzie z takiego zwykłego. Może trochę brzozowego jeszcze.
I dziewięć. Dobra.
Zagotuj pięć minut zamień materiał bez do zębów, ocieraj aby usunąć pozostałość po płotki bezpieczną.
No jabłuszko.
A jeszcze tu jest inny przepis. Nieco bardziej skuteczniejszym na usunięcie gumy jest gorąco.
Mm. Na razie to nie będzie jakaś prowizoryczna baza,
Przyjdź pora na usunięcie gumy.
ale jakaś na razie będzie. O, była. Eee. Dobra. Takie coś już, już jest w miarę. Teraz tylko ostatnie pięterko. Robimy dach. Oj, tam już się postawił blok. Cyk. O, kolejny raz źle postawiłem. Zniszczy się to. Dobra, mamy.
Zamrażarka to jedna z najbardziej znanych metod zagotowania gumy z ubrania.
Hmm, teraz dach zbudujemy.
Wystarczy zdobyć sklejone ubranie na kilka godzin do zamrażarki, a następnie po, przy użyciu lodówki ostrożnie odkleić gumę od tkaniny.
Yy, potrzebuję iść jeszcze raz potem na craftingu.
Po kilku dniach zdejmij gumę, zaaplikuj odpraszacz i wybierz ubranie do
Oj, już. Ale mam lagi.
Jeśli nie masz dostępu do zamrażarki, yy,
Zbudujemy dzisiaj domek i może do kopalni pójdziemy, jak myślicie?
to możesz wykorzystać także dużą ilość kostek lodu, obłóż nimi fragment.
Materiału lub na przyklejoną gumę do żucia. I pozostaw ubranie na zimno
Mm, szykuję się od razu do tego, do kopalni. To wezmę sobie tutaj crafting jeden
Pamiętaj, że lodu wraz z upływem czasu guma będzie się coraz bardziej coraz gorąco.
i piecyk.
Gorąco. Nie.
O. Teraz zrobimy z tego półpłytki.
Pralka, mała zamrażarka.
I idziemy teraz dokończyć domek.
Gorąco wodzie naciskamy załowa czterdzieści. Spróbuj zeskrobać gumę po, po wrzuceniu
Mamy już połówkę domu zbudowaną. Teraz tylko idziemy dokończyć dach, szybę i będzie domek skończony.
żelazka, a wysoka to za bardzo
Oj. Będę musiał tak zrobić. Hop. I hop.
Przyklej porządnie piłkarką
I potem będziemy już dokończać dookoła dach.
razu to paliwo. Nie na podstawę wraz z ciepły nawieprz piłkarkiem
Mm. Oj, nie sięgam.
Piłkarzyk
Dwa mi tylko potrzebne i reszta. To drewienko. I potrzebuję iść kolejny raz. Po brzozowy, tam jest brzoza. Tu jest jaskinia. Potem może pójdziemy jeszcze, ale to w kolejnym może odcinku na wyprawę jakąś. A tu muszę sobie... Dobra. Zrobiłem. Teraz to zebrać. Dobra. Idziemy się od razu przespać. I... To, że przespać i dokończyć domek.
Posortujemy sobie w domku. No, trzydzieści sześć półpłytek. Koniki. To już powinno wystarczyć. Dobra. Teraz będziemy budować dalej. O Jezu. Hop. Budujemy dalej. Muszę to tylko jeszcze zniszczyć. I dokończamy dach. Oby tych półpłytek starczyło. Ale raczej starczy. No, starczy na spokojnie. Jeszcze zostanie nawet. Yy, cztery. No to ładnie mi zostało ich. O, o. Podłogę sobie zrobimy potem. Teraz tak, drzwi. I może po jakiś piasek byśmy poszli. Ale tu muszę łopatę sobie zrobić. Dobra. Jabłko. Oj, nie to. Jabłko chciałem odłożyć. Mm. Teraz tak. Łopata. Idziemy po piasek. Idziemy po jakiś piasek. Mm, mm, mm. Tylko gdzie jest? To jest pytanie. O, portal! Nie widziałem go. Ale fajnie. Co to jest? U, jaskinia. Dobra. Idę po skrzyneczkę. O! Takie coś jest możliwe?
Jocie. Tyle złota jest możliwe, czy nie za bardzo? Ła. Jeszcze tutaj jest blok. A nie mam kilofa na to. Mm. Piasek, piasek, piasek. Idziemy, idziemy po piasek. Jakiś. Nie wiem, gdzie mogę znaleźć ten piasek teraz, ale zobaczymy.
Nie, bo
Mm.
no często zakręcałam
Druga wioska.
i się wyzwolić. Wiesz? No. Tu jak było gdzieś
Co jest? Ale fajnie, druga wioska.
zobaczyć na rysunku, czy będzie kolor, to jest tak.
Ale piasku nie ma. Zobaczymy skrzyneczki, może coś będzie w nich. Czy ile tych?
O, gdzie leci?
Czy tu jest... Yy, to była jedna cała, tak naprawdę jedna cała zbroja. Same te. O.
Gdzie się
O. To mam. Y, to tak to buciki mi są potrzebne. Jest piasek. Za chwilę po niego pójdziemy. Ale jeszcze zobaczymy, może coś będzie tu ciekawego. Mm, mała wioska, ale chyba, chyba już nie będzie nic. A u góry? Na górze? Jak, jakiś domek tam jest. Nie chce mi się tam iść za bardzo. Yy, coś do góry. Pójdziemy. Mm, dobra. Już jesteśmy u góry. Prawie.
Dobra, jesteśmy. Ale po co ja tu przychodziłem, jak tu ma być tylko jeden domek? Ja cię. Taki kawał, że wchodzi, a tu nic nie ma. Ale mnie oskamowali. <laughs> Syk. Idę teraz po piasek i wracam do bazy.
Musisz wyglądać? No.
To będzie tak. Ile tam było okien? Muszę, muszę sobie policzyć. cztery, osiem, dwanaście, szesnaście, dwadzieścia cztery.
Zielony. Wiesz, to się dużo kupiło.
dwadzieścia cztery.
Jeszcze
Weźmiemy, więc nawet.
Okej, to masz,
Potem sobie tutaj gdzieś poprzychodzimy.
zegarek to jest czosnek to jest.
Dobra.
To już wystarczy cena za trzysta dziewięćdziesiąt.
Mm. No już mi tutaj nic nie potrzebne, mogę wracać.
Albo, albo tylko moja ta, moja ta lodówka. Moja ty. To bo ja tu lodówkę jest.
Mogę wracać, ale teraz w którą stronę to było?
Bo ja chciałam to
A, to było tam. Dobra.
Nie, ja ten coś no, ale dużo nie.
Już wiem. Mm-hmm.
Ewentualnie jeszcze jest takie, jak babcia robiła. To chodziła robiła zegarek, wskakuję tak bardziej do lodówki na dół.
Tu. O, góra śniegu, no to właśnie tutaj było. Tutaj portal powinien być za niedługo.
Wtedy była grubo.
Tam o.
To tak babcia robiła. No.
No, osioł. Nie mam siodła, abym go osiądził.
Nie,
No, mówię, to jest portal.
nie
I tam jest wioska. Mój domek raczej. No, już widać domek.
Pięknie szesnaście.
Tam są wszystkie rzeczy i bale. To teraz niech to się poprzepala. Oj, pff, co jeszcze włożył. Ale jeszcze przed tym muszę znaleźć, czy mam chociaż coś do przepalenia tego. Uuu. Widać, że nie mam.
Chwilunia, tutaj był węgiel, pamiętam. Jak dobrze pamiętam, tu był węgiel, tak. Muszę to wykopać. Cztery, pięć, sześć, siedem i osiem.
Bierz, bierz.
Dobra. Uj. Mm, muszę się tu podsadzić. Teraz tak naprawdę domek już skończony, tylko potrzeba tych okien i drzwi, które mam w wyku. Ale drzwi to sobie dam rano już. Teraz idę się przespać. Dobra. Idę te drzwi położyć. Zapomniałem, zapomniałbym o jednej rzeczy. Jeszcze nie jest skończony do końca ten domek. Teraz trzeba trochę postawiać tych bloków. Do! Co tu się stało?